Hejka, mam na imię Ewelina i witam Was w siódmym odcinku Vlogmasu na moim kanale. W dzisiejszym świątecznym poradniku temat będzie dotyczył zakupów z punktu widzenia ekologicznego. Zacznijmy od wyjaśnienia tego, co kryło się w ostatnich dniach w kalendarzach moich i moich bezdomniaczków. Jak każdego razu, gdy otwieram kalendarz, zaczniemy od kalendarza Wolf of Wilderness, czyli kalendarza Michalinki. Co czeka nas ciekawego pod numerem piętnaście? Wszystkich kalendarzy adwentowych jestem bardzo tego ciekawa. Teraz przejdziemy do drugiego kalendarza, czyli kalendarza Purizon dla kociej ferajny. A teraz przejdziemy do moich dwóch kalendarzy, czyli kalendarza z żelkami i kalendarza z herbatami świątecznymi. W kalendarzach adwentowych, kalendarze adwentowych mamy żółtą żelkę, czarną herbatę. Yy, przysmaki dla psa są przysmaki z szyi kaczki, a dla kota mamy przysmaki z owiec, jagnięciny i ryby. Tradycyjnie zaczniemy kalendarza Wolf of Wilderness, który jest oczywiście kalendarzem adwentowym z przysmakami dla Michalinki, czyli naszego kochanego kundelka. Teraz przechodzimy do kalendarza Purizon, czyli kalendarza mojej ukochanej kociej ferajny. Yy, ogólnie chciałam dodać, że dzisiaj będziemy szukać numeru szesnaście w wszystkich kalendarzach adwentowych. Teraz przejdziemy do moich kalendarzy adwentowych. Myślę, że nikogo nie będzie niespodzianką, jeśli zacznę z kalendarza z żelkami. A później przejdziemy do numeru szesnaście, czego jestem bardzo ciekawa, w kalendarzu adwentowym z herbatkami. A więc pod numer szesnaście w dzisiejszych kalendarzach właśnie adwentowych znalazłam przysmaki dla psa są to płuca jagnięce, przysmaki dla kota są to, są to przysmaki z kurczaka i ryby oraz moja żelka, która jak widzicie jest pomarańczowa, i herbatka o smaku. Dzisiejsza herbatka właśnie jest o smaku jagody z limonką. Chętnie przetestuję i zobaczę, czy będzie y, smaczna i zobaczymy, jak będzie pachniała. Większość tych herbat bardzo ładnie pachnie.
A punkt pierwszy tego filmu to Polacy kontra święta. I ten pierwszy punkt zacznę od takiego przysłowia, które myślę, że większość Polaków zna, czyli zastaw się, a postaw się. Polacy wydają co roku dużą ilość pieniędzy na prezenty świąteczne. Na przykład w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym Polacy wydali na jedną osobę kwotę około stu złotych. Najmniejsza ilość wydanych pieniędzy to pięćdziesiąt złotych, ale aż piętnaście procent osób wydało kwotę ponad dwieście złotych. Punkt drugi tego filmu to, jakimi zasadami warto się kierować przy świątecznych zakupach. Wiekiem osoby, którą chcemy obdarować, zainteresowania, zainteresowaniami obdarowanego, jakością prezentów. W takiej sytuacji zna-, mniej znaczy czasem lepiej oraz ilością prezentów na jednego członka rodziny. Trzeci punkt tego filmu to oryginalne prezenty, które proponuję dla Was. Na przykład pomoc przy przygotowaniu Wigilii, zaproszenia na przykład do kina czy kawiarni, własnoręcznie zrobiony deser lub upominek w formie plastycznej, jeśli oczywiście ta osoba lubi takie rzeczy dostawać. Lub po prostu szczera rozmowa z drugą osobą. Czasem ten czas, który poświęcimy drugiej innej osobie, jest najlepszym prezentem na świecie. Czwarty punkt tego filmu to, gdzie można kupić ekoprezenty. W internecie mamy dużo możliwości, na przykład na rynku wtórnym albo marketplace. Możemy kupić różne fajne prezenty w sklepach takich jak Vinted, Zalando, Shopee czy Allegro. Czasem można naprawdę znaleźć fajne perełki w sklepach z używaną odzieżą, to oczywiście sklepy stacjonarne. Przechodzimy do piątego punktu tego filmu, ym, przedostatniego właściwie, czyli czy więcej znaczy lepiej? Niestety w wielu przypadkach kupno dużej ilości prezentów, zwłaszcza związanych z jednym tematem, na przykład takimi prezentami jak są kosmetyki lub inne rzeczy, których jest bardzo dużo mm, w świątecznych podarunkach, kończy wszystkim się tym, że obdarowany w rezultacie przedmioty mogą stać się tej osoby ciężarem, którego czasem będzie się trudno pozbyć. W końcu wiele razy się mówi, że prezentu się nie wyrzuca. No i faktycznie niektóre osoby tak myślą i pozostają to na lata, bo wydaje mi się, że po prostu dana osoba, która obdarowała tym prezentem, będzie to jakoś sprawdzać czy kontrolować. Wiadomo, że nie, ale jest taka opcja, że Prezentów się jednak nie wyrzuca, prawda? Natomiast szósty punkt tego filmu, mam nadzieję, że dla Was najciekawszy, to co ja kupuję mojej rodzinie na święta. A są to przede wszystkim słodycze, na przykład w formie dużej czekolady. Mogą być to oczywiście jakaś kwota pieniężna. Często wykonuję dla rodzinki prace ręczne, których oni faktycznie się cieszą, z tego co wiem. I im się one podobają. Równie ciekawym prezentem jest po prostu prasa, na przykład Motoświat, Angora czy czasopisma bardziej dla kobiet. Ostatnimi prezentami, jakimi bardzo lubię, w szczególności podarować moją ciocię, są to po prostu książki, która je bardzo lubi i tak naprawdę ulubiony prezent mojej cioci pochłania je bardzo szybko. Jak widzicie i można to zauważyć, prezenty nie muszą być ani drogie, ani nie, może, nie musi być też ich bardzo duża ilość. Pamiętajmy, że warto czasem kupić prezentów mniej, a drożej. Żeby prezent był dłużej używany, dla danej osoby również cenny. Dodam dla osób właśnie obdarowanych jakimś prezentem, który się nie spodobał, że to, co dostaniemy, nie musi być z nami na całe życie. Warto, warto przemyśleć, na, czy ta rzecz nam się przyda. Nie bójmy się oddać prezentu na przykład z rynku wtórnego i jeśli bardzo chcemy, to możemy domówić daną osobę, która nas obdarowała, że prezent troszkę się nie udał i że oddaliśmy go w dobre ręce. I przykładowo, jeśli mamy jakąś książkę, która jest dla nas mało interesująca, czy wystarczy oddać ją do biblioteki, żeby stała się użyteczna dla innych yy, czytających książki osób. Możemy też oddać jakieś ubranie, które na przykład nam się nie spodobało, albo sprzedać właśnie rynku wtórnym też, albo po prostu oddać dla ubogich osób. To samo dotyczy się na przykład koców, czy jakichś takich bardziej mm, rzeczy, które możemy po prostu oddać do schroniska. Tam zwierzęta też się z tego ucieszą, a przede wszystkim wolontariusze i osoby, które się tym schroniskiem zajmują. Święta nie chodzi tylko o prezenty, lecz o to, co czujemy z drugiej osoby.